Reagowanie na problemy zdrowotne w tak niezwykłych czasach może być prawdziwym wyzwaniem. Upewnij się, że jesteś zdrowy fizycznie, ale równie ważne jest dbanie o swoje samopoczucie psychiczne w tym nowym, wymagającym środowisku. Prawdopodobnie czujesz się zestresowany obawą przed zarażeniem, jednocześnie martwiąc się o osoby w pobliżu. Możesz obawiać się braku wystarczającej ilości środków ochrony osobistej i nie móc udzielić pomocy wszystkim potrzebującym. Ponadto możesz martwić się o zakażenie własnej rodziny i o to, jak twoja społeczność może zareagować po powrocie do domu. Wszystkie te obawy wpływają na twoje samopoczucie jako pracownika służby zdrowia w tym trudnym okresie, ale odczuwanie stresu i złości w obliczu nieludzko trudnych sytuacji jest całkowicie normalne. Masz prawo czuć się w ten sposób, a twoi współpracownicy zapewne odczuwają to samo. W takich momentach można odczuwać szereg emocji. Aby zapanować nad emocjami i zachować dobre samopoczucie, należy podchodzić szczerze do swoich uczuć i poszukać wsparcia w odpowiednich źródłach, to jest wśród współpracowników, rówieśników, przełożonych, organizacji oraz w szerszych kręgach społecznych. Musisz też wykazać gotowość do zapewnienia wsparcia współpracownikom. Wszyscy musicie sobie pomagać. Rozmawiaj regularnie ze współpracownikami, aby sprawdzić, jak sobie radzą. Jesteście jedynymi, którzy potrafią zrozumieć sytuacje, z którymi się mierzycie, a świadomość, że nie jesteście sami, będzie podstawą utrzymania odpowiedniego samopoczucia. Uważaj na zmiany w zachowaniu współpracowników. Zgłaszanie problemów ze snem lub jedzeniem, rozdrażnienie lub skłonność do gniewu oraz zauważalne wahania nastrojów mogą być sygnałami ostrzegawczymi, że czują się przytłoczeni i potrzebują wsparcia. Pamiętaj, że stres wpływa na każdego inaczej, więc wykaż się cierpliwością i życzliwością podczas rozmowy ze współpracownikami. Jeśli ktoś wydaje się mieć problem, a nie szuka aktywnie wsparcia, możesz spróbować zachęcić tę osobę do skorzystania z odpowiednich źródeł pomocy. Są jeszcze inne kwestie dotyczące dbania o swoje dobre samopoczucie, które warto mieć na uwadze i promować u innych. Staraj się stosować zdrową, zbilansowaną dietę. Stwórz rutynę, która pozwoli ci uzyskać wystarczającą ilość snu. Przepracowywanie nie jest dobre dla nikogo. Pozostań w kontakcie z rodziną i przyjaciółmi. Aktywna opieka nad siecią wsparcia jest niezbędna. Czasy są trudne, a radzenie sobie z tą trudną sytuacją nie będzie łatwe. Taka jest rzeczywistość. Wspierając się i dbając o siebie nawzajem oraz szukając niezbędnej pomocy, możemy zachować dobre samopoczucie i stan zdrowia na tyle, na ile to możliwe, by razem wspólnie przebrnąć przez te trudne chwile i odmienić na lepsze losy dzieci oraz ich rodzin.